Serwus, ja jestem nairod zero zero siedem. My, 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 my. Witam was wszystkich w kolejnym odcinku yy, z Brawl Stars. Już w piątym odcinku z Brawl Stars. Yy, I słuchajcie, jak obiecałem, no niestety nie, sorry mordo, bardzo mi przykro, ale teraz film nagrywam. Yy, pozdrawiam cię, Szymek, ale no niestety teraz sobie nie zagramy. Yy, jak obiecałem w poprzednim filmie, dzisiaj pogramy sobie trochę Jesse. Wczoraj ogólnie rzecz biorąc był livestream, tak więc jeżeli ktoś jeszcze, no, no jeżeli kogoś nie było na tym live'ie, to em, w karcie chyba macie link, tak mi się zdaje, e, do live'a. No a my tymczasem potestujemy sobie troszeczkę naszą e, Jessie. Niestety nie udało mi się wbić trochę skrzynek, bo nie miałem za bardzo na to czasu, tak szczerze. E, no ale, no ale właśnie, mamy trzy nowe eventy, no nie, to nam nie da następnej skrzynki pod żadnym pozorem. I teraz tak, czy jest za free? Mamy za free dwa tokeny do tych ym, specjalnych, dziwnych rzeczy. Rare Brawler za trzydzieści gemów. Nie mam tyle nawet, więc nie mam o czym marzyć. Um, chyba nie będziemy kupowali sobie tych postaci, szczerze mówiąc. Nie jestem pewien. Tu są już skiny, no to nie. To, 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 to mnie nie interesuje. Okidoki. Um, no właśnie. I to chyba wszystko. Zapraszam też do wbijania do mojego klanu. Kingsmani. Wydaje mi się, że... Że nie wiem co, bo tu macie napis w każdym bądź razie. I jeżeli mi się nie chciało go napisać na środku ekranu, to mieliście go tutaj. O. Nie wiem, co ja będę robił podczas montażu, okej? Eee, no więc tak, zagramy sobie na showdown, chyba showdown, tak żeby sprawdzić mniej więcej, jak ta postać działa. To znaczy ja mniej więcej wiem, jak ta postać działa, bo ogólnie rzecz biorąc widziałem, jak inni ją grają, przeciwko mnie zresztą. <laughs> ale, ale, ale sprawdziłbym tak, no... No wiecie, jak, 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 jak mam Rose czy Shelly, to tą postać totalnie dostaje ode mnie takie, takie łup... Aha. Dobra, ale to już widzę, że damage tej postaci, w ogóle tam jakiś bot jest gra, bo on w ogóle nie gra. No właśnie, bot gra, bo on w ogóle nie gra. Jezu, ta postać w ogóle ma damage, czy, czy nie ma damage'a? If someone know that. Okidoki. Zabiłem jakiegoś bambola, albo po prostu gościa, który... Może źle zrobiłem, bo banan po prostu chyba odszedł od urządzenia, na którym grał. Dobra, no. Wątpię, żeby udało mi się pokonać Rosę. Co jak co. Ale Rosa to Rosa. Rosa się do mnie właśnie przyczepiła. Super sprawa ogólnie rzecz biorąc. I ma super atak. To jest pewnie ten robot taki, znaczy robot. To działko fajne takie. Fajne działeczko. A to kto? Tam jest. To kolejna Rosa? To pro. Strzelam na ślepo, nie?
Subcio! O!
Broken beyond repair. Oh, no you didn't.
Daj mi tego Power Cubesa. Wracam do swojej wieżyczki, tylko że ona zaraz zostanie zniszczona przez burzę. To też nie, nie, nie jest najlepsza rzecz, jaka mogłaby się zdarzyć. Chyba... A, już myślałam, że, że burza nie bije wieżyczki, ale niestety. To tylko moje... A! O, o, Nita! No cholera, Rosa! No o Boże! Ale jaka ona ma słaby damage, to jest się w pale nie mieści. To znaczy, wiecie, ona jest jakby... Bo te jej strzały, one się odbijają. To jest taki jakby plus, znaczy właśnie nie wiem, bo Nita ma tak, że strzały przylatują przez wszystkich, a jej strzały się odbijają. I ona ma dużo większy dalszy zasięg niż, yy, niż ogólnie rzecz biorąc Nita. Hmm. Bounty. Wiecie co? Ja m-, moglibyśmy sobie zagrać nią na bounty, chociaż wiecie co, zagramy sobie na bounty ją potem, weźmiemy sobie Colta na bounty, tak żeby po prostu w-, wymaksować sobie maksymalny, przynajmniej mam nadzieję, że mi się uda to zrobić, e, wymaksować sobie maksymalny wynik, jaki możemy sobie wymaksować, a potem sobie pogramy trochę na bounty. E, no właśnie, no właśnie, no, no bo już nawet widzimy, że w przeciwnym drużynie mamy jedną taką, e, nie pamiętam jak ona się nazywa. Chodzi o to, że ona ma podobny zasięg i podobny, no właśnie nie, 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 nie styl bicia, ale ma podobnie daleki zasięg i równie taki cienki strzał jak Colt, więc nie jestem pewien, czy to ma jakikolwiek sens, ale spróbujmy. Potem. Bo ona robi tu zamieszanie na, na tym bounty teraz. Dobra, teraz oberwała trochę, ale niedużo. Wolę, kto bierze? Naszego przyjaciela. Wiadomo kogo, na bounty. Wiecie, że ja jeszcze nikogo tu nie zabiłem? No, w końcu kogoś zabiłem. Nie w wieżyczkę, ale w wieżyczkę też można. No gincie! Cholera jasna. Masakra jakaś. dziewięć do osiemnastu, to przegrywamy tragicznie.
A ten to w ogóle cały czas tego ulta swojego używa. Don't me! Dobra, Colta już nie ma jednego przynajmniej. No shit! Chyba to przegramy. I to tak ogromnie. A, zepsułem. dwadzieścia sześć do osiemnastu, no to po, po prostu masakra jakaś. I w ogóle ta! Ta, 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 ta zła dostała. Star playera. No to bierzemy Jesse. Jeszcze raz na to bounty, okej. Okay. I zobaczymy. No wiecie co? No sprawdźmy. Sprawdźmy sobie, bo po prostu w tym momencie na mój Colt, no nie, nie wiem, co on mógł zrobić po prostu, nie?
Time to get constructive.
Bo taki totalnie bezsilny w stosunku do życia. Oni cały czas go trzymali na dystans, nie? Jaki rozpierdziel! What? Ej, ale to, to ona to zrobiła? To Jesse to zrobiła, ten rozpiernicz? Wiecie co, bo ona... No dobra, przynajmniej double kill. W dosłownym znaczeniu, że nawzajem się zabiliśmy. Dobra. What the hell was that? Zepsuło się życie. Dobra, osiem do osiem. Do osiem do ośmiu. Wow! Ona jest dobra nawet. Nie doceniałem jej.
Leading score!
Ale teraz już doceniam. No gem! Man, why? Why are you still alive? No kurde, ale... Jeszcze by w tego Broka to poleciało, ty. Dobra. Nie wiem. Ja cały czas jeszcze tego uczę się używać tego ulciaka. Cholera. Jezu, nie, ale jak, jak ten robot da tego swojego ulta, to jest pro. Znaczy właśnie jest pro dla niego, bo nie dla mnie. Nie dla nas. Cholera. Don't me. I want to live. I just want to live.
I to przegrywamy? Nie, wygrywamy. Jakoś lekko.
No, you didn't.
O ile ja zginę, zginę. Dobra. Ma. Remis. Ale jestem star, star playerem. Pierwszy raz słyszę tą muzykę. Bo pierwszy raz w ogóle zraowałem chyba. Jak będziemy mieli osiem skrzynek, to lecimy z, z openingiem takim małym. To wiecie co, zagramy sobie jeszcze raz na Bounty, jeszcze raz nią, bo ona wydaje mi się mieć jakiś potencjał w miarę, nie? Bo mm, w przeciwieństwie do Karla, który jest totalnym beznadziejem, e, bo właściwie no nie, nie ma żadnych dobrych stron, to ta ma. Oprócz oczywiście swojego małego damage'a i oprócz małego H P, to jest git. I oprócz tego, że jest w ogóle zła. To robi rozpiernicz. Bo się od, jej strzały odbijają, to jest największy pro. No nie! Uf. Już tak myślałam, że moją wieżyczkę roz, rozwalam. No, oddawać moja wieżyczka! Wieżyczka prosi, ty. Not me. O, nie, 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 nie. I want to live, I want to live. Dobra. Jakoś się udało temu. Ale patrzcie ten. Cholera, moja wieżyczka dostała. Już myślałem, że będą dwie. Cholera. A, dwieście osiemdziesiąt H P. To słabo. Dynamite die, die, man. O, no, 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 not me. No cholera. No obrywa, nie? Więc to, to jest... Do, Dynamite dostał puncha w plecy. Znaczy w sensie on, on, on zaatakował, potem zaczął uciekać, więc... Ej, my też mamy Tika? Nie. My mamy Barley, a Barley lepszy od Tika. No, wiadomo, że... O cholera, wieżyczka dostała moja. Dawać, Jesse, ej, Jesse i Barley to robią takie duo. Przynajmniej mi się zdaje po tej walce. No nie Tik. Ole, Tik nas wysadził wszystkich. No ale wygrywamy na razie.
No ale wygraliśmy nawet, co nie było źle. Czemu ten Barley dostał Star Playera? To już się tak nie robimy dobrego duo, bo on mi zabiera Star Playera, to nie jest fajne. Ja powinienem dostać Star Playera.
Jess will fix it.
Znaczy w poprzednim dostałem niby, nie? Więc tak źle nie jest. Dobra. Lecimy z otwieraniem. Dobra, nie, bo wiecie co, brakuje nam jednego do wiecie czego. To wezmę sobie... Ee, zawsze brałem Barleya na ten. A weźmy sobie Jesse na Gem Graba. I zobaczymy, jak sobie Jesse poradzi na Gem Grabie. I jeżeli wygramy, a prędzej czy później wygramy, to wtedy jak dostaniemy sobie... Jak dostanę Big Boxa, to zrobimy opening. Taki mikro opening, ale jest. O cholera! Dobra, jeszcze mnie Colt porobiłeś. Dobra, let's go. Barley! To chyba nie był dobry pomysł, bo... Bo Barley mnie robi, Barley!
Oh, no, you didn't.
Dobra, oberwała tamta Jessie. Ostro. Nikogo tu nie ma, żeby nie było. Ta wieczka nie istnieje. Ej, to... To leci nawet na najbliższego przeciwnika! Uuu! To jest lepsze dwa razy niż myślałem. Bo to się nie odbija w jakąś tam stronę, to leci na najbliższego przeciwnika. Odbicie jakby tej, tej, tej. Wow! To jest moja, no, druga ulubiona postać, ty. No trzecia, no bo najbardziej lubię Rosę, potem jest Shelly, a teraz będzie Jesse. A ona będzie, nie wiem co. Weźmy zespammy ich tymi działkami. Taki mój pomysł. Nie no, bo on to, to oni, to oni po prostu nie mogą? Ile gemów? Cholera! Oni mają, mają osłonę. Znaczy w sumie już mieli, ale... Cholera. Fatalnie. No nie! Szlak, dziewięć sekund. Nie wystarczy to. Nie wystarczy to.
Where will I put my
To nie wystarczy. E, albo jednak? Nie. Zabić go! Dobra, cholera. Dobra, ale znowu giną. Mamy... No... Kto ma te gemy? Barley? O, lipka. Nie wyszło.
O! Please! Kill them! No nie! Ile gemów? W cholerę to jest na ich stronie. No masakra, masakra, masakra. Oni nie mogą tego zebrać. Ale to jest tak tam dużo, tak dużo gemów jest tam. dwadzieścia trzy gemy mają, no to jesteśmy przerąbani. To nie jest sprawa tego, że ten, że, że nie wiem co, bo, bo te wszystkie gemy cały czas były na ich, na ich respie. To jest ten problem. Że cały czas były te wszystkie gemy na ich respie. Dobra, jeszcze jedna rundeczka. Zaraz będzie dwadzieścia minut filmu, a my jeszcze nie zrobiliśmy openingu. A ja chcę zrobić ten opening, bo ja chcę mieć jeszcze jednego Big Chesta do openingu. A więc to się musi udać po prostu.
Do this.
Teraz przynajmniej, jak nie, to w następnej rundzie musi, bo jak się nie uda, to będzie wkurzony. Zresztą chciałabym sobie też pograć jakimiś innymi postaciami, na przykład Rosą albo Shelly, a nie tylko cały czas tą Jessie. Please don't! I want to live, just to live!
No, you didn't. I'm number one.
Co? Nie no, ta Jessie jest zbyt O P, ty.
Time to get constructive.
No czemu cały czas to leci na mnie? Na moją wieżyczkę właściwie bardziej.
Oh, no, you didn't.
No ej, Daryl! Czy Barrel? I haven't got any idea. No ej, man!
Where will I put my friend?
You are so many.
Turret time! Great spot! Knock it to ya!
Jeszcze jeden gem. Dobra. Kampenko. Kampowanko. Kampowanko. Nie! Cholera. Zbierasz te gemy. Kampionko, kampowanko. Gdzie ty lecisz, Barley?
Beyond repair.
Słuchaj, no ten, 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 ten Barley, no to na pewno naprawdę, no, yy, w niebezpieczną sytuację nas wprawił. No ale już niech będzie. Jest start token, jest opening. Let's go.
Build and brawl!
Okidoki oraz dwa stołki. Pyk. No to zaczynamy od małych skrzyneczek i zobaczymy, co nam wypadnie. dwanaście coinsów, cztery do Karla. No nie będzie ten Karl, no może kiedyś będę nim grał, nie? Może na przykład jak będą te, wiecie, yy, na Gem Grabie te takie jeździki, to <laughs> wezmę Karla tak dla, dla miejsca, wiecie. Żeby było po prostu coś. Żeby nie było, że w ogóle nie będę grał Karlem, to tak wezmę go w miejsce do, do, do kopalni dosłownie go wezmę. No, może jeszcze Rosa mi wydropi, bo jeszcze tylko cztery punkty do upgrade, okej. szesnaście na dwadzieścia do Jessie. dwanaście, dwa, dwadzieścia dwa, sorry. O. No i upgrade do moich dwóch ulubionych postaci. I też do Jessie, no to spoko sprawa. I do Barleya, no to trochę się poupgrade'ujemy ostatnio teraz. Ostatnio, teraz, bo teraz, a nie ostatnio. Dobra. Więcej do Jessie. Do Rosy pięć, spoko, do Shelly siedem. I ostatnie dwie skrzynki. Jedna zwykła, jeden big chest i let's go. siedemdziesiąt hajsu, Colt plus osiem, Barley plus dziesięć oraz nic więcej. No i big chest. Uwaga, co wydropi nam z big chesta. Let's go. E, sześćdziesiąt jeden coinsów. jedenaście do nic, niech będzie. Jessie plus dwanaście, okidoki. Oraz Barley plus szesnaście. No to nie jakoś fatalnie. Ale pra-, patrzcie, yy, niedługo, no nie wiem czy niedługo, bo zaraz sobie poupgrade'ujemy postacie. No ale niedużo brakuje mi do tysiąca, nie? Więc znaczy sto. Niedługo ten tysiąc będzie. Wszystko mamy do ulepszenia praktycznie. Dobra, to zacznijmy sobie od tych podstawowych postaci.
Make like a tree and leap.
Zagramy sobie w ogóle ros-, y, tą, nie, no, ro-, Rosą, więc ją ulepszmy.
Pedals to the metal! Build and brawl!
No Jessie jest nasza nową postacią, więc wiecie co, nie będę jej ulepszał, bo na razie nie potrzebuję. Zróbmy tak, że będę ulepszał postacie wtedy, kiedy będę po prostu chciał, y, taką grać.
Make like a tree and Rosa's my name, Botany's my game.
Tak wiecie, żeby na przykład nie było, że coś ulepszę, a nigdy ją nie zagram. Potem już. Czy pewnie pe-, pe-, kiedyś będę grał, nie? Ale you know. Okej, no to leci Rosa. Czy teraz postać na blisko? Aha, tam mam już Colta.
Rosa's my name, Botany's my game.
To subcio sprawa. Chyba trzeba było użyć tego wyskoku. No. Aha. Ale to jest Colt Bambik.
Weed 'em and reap die.
Tylko że tam idzie kolejny Colt.
Botany for the win!
Ja spadam. Aha! Mam już Jesse, spok sprawa. Don't me! I just want to live. Just want to live. Powiedzcie mi, że tędy nie przejdę, no. Pakuję się w sam środek mapy. Tam mamy Colta, tam mamy dwóch, tam mamy jednego Colta na dole, jednego Colta na górze oraz, o Boże, Bull i ten, i El Primo. To są dwie postacie, które jako, no może jeszcze Colt y, ma szansę z Rosą. Ale Bull i El Primo to są dwie postacie, które mają chyba największe szanse z Rosą ze wszystkich, jakie są. Mhm, super. O Boże. Dobra, ale przynajmniej kto zginął? No ja pierniczę. Nie no, masakra. Masakra! Let's go once again.
To the metal!
Sorry mordeczko, ale nie. O, sześćset pucharków już. No i upgrade'y. Wiecie co, może na razie sobie tego... Albo w sumie tak. Hmm. Do kogo by się przydało to użyć? To jest dwadzieścia pięć, tak? Hmm. Wiecie co? Na razie tego nie wezmę, przemyślę to na spokojnie po prostu i wezmę sobie do, wtedy do, do tego, do czego stwierdzę, że będzie to opłacalne. Ale na razie wstrzymajmy się z pochopnymi decyzjami.
My name, botany's my game.
O Boże, tam była chest. Tam były dwa chesty. No i Shelly do zabicia. No to się nawet opłaciło ten jumper.
You grow, girl!
Bo Shelly też postanowiła wyjumpić. No Bull z czterema, no to pięknie. Ej, on ma mniej H P niż ja. Tam jest Shelly z dwoma. Jakaś nikła szansa. Dobra, wiesz co, nie prześwituj mi przez łeb może. No to zepsułem. Don't me! Kl Jezu, ale wiecie co? Te strzały lecą szybciej niż, niż Jesse. Ha, bo zapomniałem, on strzela przez ściany. No.
No głupi. O fuck. No szlak, no nie miałem szans już z nim, no. No nie miałem szans, miałem zbyt mało H P po walce z tą. Tak się failowo zdarzyło.
Rosa's my name, Botany's my game.
No trudno się mówi. Zagramy sobie chyba jeszcze ostatnią gierkę i zakończymy. Z tymi upgrade'ami. Dobra, nie. Na razie, na razie nie teraz. Na razie nie teraz. Po prostu o tym na razie nie myślmy. Dobra, więc ostatnia giereczka na dzisiaj. Jeżeli ktoś jeszcze nie zostawił łapki w górę, to wydaje mi się, że...
Hello, hello, hello.
Pierniczyć to. Nie mogę kliknąć. Najgorzej. Tak czy inaczej zostawcie tę łapkę, okej? Bo tak na pocieszenie, że nie mogę klikać. Tak między innymi. Ale nie mnie, no. Please don't me. Mam tylko dwa power cubesy. No nie, El Primo! Chyba sobie żartujesz. No chyba sobie żartujesz. No chyba sobie żartujesz, no. Nie, no chyba sobie naprawdę żartujesz. Jeden H P. No. Żartujecie sobie, czy co? Ty... Jezu. Od, odczep się ode mnie, ty chamie jeden, no. Never mind. Shit! El Primo! Shelly, rozwal tego El Primo! O, rozwal go!
Leave me alone.
Wow! Taktyczna przegrana.
Bloom!
Dobra. Siedem. I trzech brawlerów pozostałych. To się nie zapowiada za dobrze. O cholera. Tam jest Rosa z czterema, no to mam z nią szansę. I Colt ją obija. I jest jeszcze Colt, tak? Aha, Rosa idzie się zabić. Dobra. Zobacz tego Colta.
You're having a laugh.
Don't me! Rosę!
I rose to the occasion.
Cholera.
No dobra. Ile ja w ogóle brawlerów w tej grze zabiłem? Bo zapowiadało się strasznie źle, bo miałem jeden H P przez chwilę, ale jakoś z tego wyszedłem. No dobra, tak czy inaczej. Ja już się z wami żegnam, jeżeli ktoś jest nowy i jeszcze nie subskrybuje kanału, no to sub i dzwon w tym momencie ma polecieć. W opisie macie też link do Discorda, do dwóch serwerów na Discordzie zresztą, jeden taki typowo do rozmów, a drugi in-, informacje o kanale, więc zapraszam do wbijania, jeżeli ktoś ma Discorda, jak nie, to byłoby fajnie, gdybyście założyli. Um, link do fanpage'a na Facebooku, którego cały czas ogarniam, bo wiecie co, ja powiem wam tak, ja, ja do Facebooka nie mam głowy, po prostu muszę najpierw się trochę nauczyć. Um, no i co? Do zobaczenia w następnych filmach. No i cześć.